Witajcie kochani w naszym pierwszym poradniku do Aegis Boosta. Na początku może włączymy nasze urządzenie. Klikamy pięć razy na power button tak zwany, czyli guzik siły. Tu na ekran proszę. A więc dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zresetować licznik. Jakbyście chcieli o niższym przebiegu sprzedać znajomym, to wiecie. I ten. Klikamy sobie na power button i na przycisk sterujący w dół przez dwie sekundy przytrzymujemy oba te. I nam się podświetla tutaj licznik i możemy sobie tu stabilizować. Tu wcześniej było dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Potwierdzam.
A jak sobie... Oj, się wyłączyło jeszcze raz. A jak sobie tutaj możemy poustawiać, to albo wracamy do pierwszej wartości, albo do zera. Jeżeli ustawimy zero i zostawimy bez ruchu urządzonko na pięć sekund, to licznik się zresetuje i nie będzie już możliwości powrotu do dziewięć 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 dziewięć. Dziękuję za oglądanie. Klikajcie łapki w górę, subskrybujcie, nie wychodźcie z domu. A w następnym odcinku dowiemy się... Czego się dowiemy?
E, dlaczego jeże często się jeżą, a już szczególnie kiedy leżą?
To było na trzeci odcinek.
A, sorry. To nie wiem.
W następnym odcinku dowiemy się, yy, yy, kto jest głupi, ja czy ty. Jeżeli ja to ja, a ty to ty. Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.